Siemka wszystkim. Zacząłem sobie robić wymianę tłoka w motorze przy przebiegu 82,6 motogodziny. Pomyślałem, że już pora. Jeszcze mnie do tego, można powiedzieć, skłoniło to, że miały być, bo jeszcze tego nie wiedziałem. Dowiedziałem się dopiero akurat wczoraj, że zawody Beskid Hero, które miały się teraz odbyć, no niestety jak to u nas w Polsce nie ma przyzwoleń na niektóre rzeczy, zostały po prostu odwołane, więc po prostu tak motorek stoi, bo troszkę się tak, można powiedzieć, zasmuciłem, bo to ostatnio to był taki, można powiedzieć, mój motor życiowy, że będą zawody, nawet sobie zakupiłem wcześniej oponki na tą okazję, wszystko, no i tak pomyślałem, że fajnie by było zrobić wymianę tłoka przed tym wszystkim, żeby dotrzeć motorek, jechać na świeżym. Tutaj akurat wrócił mi cylinderek od Macieja Leo Racing, którego na pewno znacie, do tego tłok Vertexa, wszystko wyczyszczone, dopasowane, będę to składał. Tutaj mamy cały, można powiedzieć, tłok mój zjeżdżony, do tego łożyska i tym podobne zaworu wydechowego. Fajnie to wszystko przeglądnięte, fajnie wszystko wyczyszczone, nasmarowane, jak widzicie. Fajnie to wszystko Maciej robi, że to robi, można powiedzieć, taką kompleksową wymianę, bo kiedyś mi chłopak wymieniał też tłoka, ale to tylko był tłok. Te łożyska, to wszystko to nie było przesmarowane, no teraz dopiero widzę, bo w jakim to było stanie, no niestety nie nagrałem filmu, bo nie przyszło mi to do głowy. W jakim to było w ogóle stanie, było to całe wszystko brudne, zamazane, także no masakra, no ale fajnie mi to wszystko ogarnął Maciej, głowiczka tak samo wyczyszczona, wszystko elegancko, będę się brał za składanie, no troszkę kicha, bo tak jak mówię, myślałem, że odbędą się te zawody, to było takim moim motto ostatnio życiowe, żeby wjechać na te zawody do tej Wierchomi, coś tam pojeździć, coś poświrować. Ale no niestety, tak jak mówię, skończyło się to jak się skończyło, więc troszkę ubolewam na tym, no nie troszkę, tylko bardziej, bo też z chłopakami mieliśmy noclegi, nie noclegi zarezerwowane, wszystko się robiło pod te zawody, żeby jechać, a tu niestety No taka przykra, przykra niespodzianka, no ale cóż, no będę się zaraz zabierał za składanie tego motorka, wrzucanie nowego tłoczka. Stary idzie w magazyn. Tak jakbym kiedyś motor sprzedawał, żeby ktoś widział, jaki był tłok, co było wymieniane, to mam zawsze pełno części. No i co? No i co wam mogę powiedzieć? Jestem troszkę rozczarowany. Myślałem może, że jeszcze by się chłopaki tam dogadali, może by u Justina zrobić takie Beskid Hero, bo tam też jest sporo terenu. Rzuciłem tam taki temat w poście pod Beskid Hero, więc zobaczymy, może jeszcze się coś rozwinie. No a tak to nam zostaje KCH i może jakieś inne zawody, i u Justina zawody, więc no więc nic, moi drodzy, nie zrobimy. Jest jak jest, no niestety szkoda, bo to naprawdę bardzo fajne zawody i od samych pierwszych, które się odbyły w Żywcu, na wszystkich byłem i zawsze byłem mega zadowolony. Jest to takie przeżycie trzydniowe i ostry, można powiedzieć, trening, aż mordęga czasami, ale jechało się zawsze na to, bo człowiek chciał jechać, chciał pojeździć, było fajnie, nie? No a tu niestety mamy to wszystko odwołane i jesteśmy w lesie, więc myślę, że też jesteście pewnie rozczarowani. Dajcie w komentarzu, co myślicie o tym, czy fajnie, że nie ma tych zawodów, czy nie fajnie w ogóle, co myślicie, gdzie byście zorganizowali takie zawody. Opiszcie w komentarzu, chętnie poczytam, co myślicie w ogóle na ten temat. A póki co, no to trzymajcie się, myślę, że pewnie widzimy się na docieraniu, chociaż jeszcze mam jeden filmik sprzed zawodów w Tylmanowej, taki trening, więc też myślę, że wrzucę niedługo, ale teraz co? Teraz to się, tak jak mówię, zabieram za składanie, no i później pewnie jakieś delikatne docieranie, no i jazda, więc widzimy się pewnie w następnym jakimś filmie. I co? No i tak jak mówię, trzymajcie się i zostawiam was tą, można powiedzieć, taką smutną historią Beskid Hero. Dajcie w komentarzu, co myślicie o tym. A tak jak mówię, ja się zabieram za składanie od wszystkich części tłoka od Leo Racing, które Maciej mi wyczyścił, dopasował elegancko, więc no myślę, że polecam dalej tego gościa, bo jest naprawdę w porządku i co jest przede wszystkim fajne, że zawsze jak mam pytanie odnośnie tego motocykla, zawsze mi doradzi albo rozwieje moje wątpliwości, za to go cenię. Trzymajcie się, do następnego, hej!